Mam dla was teraz pewien quiz, bo tak jak wam powiedziałem, mechanizm większości testów, te nawet które mają status bardzo naukowy, jest taki bardzo zbliżony. Chodzi o to, żeby podać pewne bodźce, albo je zapamiętać, albo je połączyć, albo ewentualnie w jakiś sposób zbadać relacje pomiędzy nimi. W związku z tym w tym momencie proszę, żebyście wzięli kartkę papieru i za moment sobie taki krótki test, który akurat był opublikowany parę lat temu podczas chyba Tygodnia Pamięci przez Gazetę Wyborczą. On jest bardzo dobry, właśnie dlatego, że jest krótki, pozwala w jakimś stopniu też ocenić nasze funkcje poznawcze. W związku z tym, proszę bardzo, przed wami jest kalendarz imienin na nadchodzące 10 dni. Macie 2 minuty, żeby go zapamiętać na pamięć. Jeżeli za moment was poproszę, to będziecie musieli uzupełnić, czyli przyporządkować do poszczególnych dat imiona. W związku z tym macie 2 minuty, ja teraz włączam stoper i patrzycie na te imieniny, staracie się zapamiętać daty jak najwięcej z nich. Start. Proszę nie oszukiwać, nie zapisywać, tylko zapamiętywać.
No dobra, to teraz wasze zadanie, macie kartkę papieru i piszecie 17 marca, jakie to były urodziny, czy imieniny, przepraszam, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 i 26. Macie na to znowu 2 minuty. Starajcie się korzystać z waszej pamięci, a nie notatek. Ok, to teraz możemy wrócić i możecie ewentualnie tutaj spisać, ile wam się udało prawidłowych. Za każdą prawidłową odpowiedź jest jeden punkt.
Czyli jak ktoś napisał Gertruda, Cyryl, Józef, Anatol, Benedykt, Lea, Turybiusz, Bertrada, Ireneusz, Larysa, to jest ok. I przypiszcie sobie punkt. Ok. Idźmy z kolejnym zadaniem. To macie 8 różnych postaci, tak? Przyjrzymy się im dokładnie przez jedną minutę, a potem przez 2 minuty będziemy sobie musieli przypomnieć ich imiona i nazwiska. Jeżeli przypomnicie sobie dokładnie imię i nazwisko, macie 2 punkty. Jeżeli tylko imię albo nazwisko, macie 1 punkt. W związku z tym znowu to resetuję i robimy start, czyli przez minutę im się przyglądacie. Ok. Minęła minuta i teraz piszecie, tak? Możecie pisać na kartce tak pod spodem, tak jak tu widzicie. Te osoby w dwóch rzędach. Ja robię start.
No dobra, to teraz wróćmy z powrotem. Sprawdźcie, czy udało wam się odtworzyć. Pamiętajcie, jak jest idealnie napisane imię i nazwisko, to są 2 punkty. Jak jest tylko imię bądź nazwisko, to jest 1 punkt. W jednym przypadku trzeba rzeczywiście Anna Maria trzeba traktować jako imię, Tymbalik jako nazwisko. Jak są błędy dosyć wyraźne w imionach czy nazwiskach, to oczywiście tego nie zaliczamy. Postarajcie się w takim razie teraz zliczyć punkty, tak? Maksymalnie tu można mieć 16 punktów z tego zadania. Okay. I za moment ostatnie. No dobra, to idziemy do ostatniego. Tym razem znowu przyjrzyjcie się kształtom tych ptaków. Tak? To mogą być bardzo różne, tak? Przyjrzyjcie się i znowu za moment poproszę was, żebyście przywołali je z pamięci. Znowu zaczynamy. Macie na to 2 minuty, ja wam dam trochę mniej, ponieważ macie świetną pamięć, dlatego myślę, że 1,5 minuty wam wystarczy.
Ok, teraz piszecie. I znowu macie na to półtora minuty. Koniec. No i teraz możecie wyliczyć swoje wyniki. Gdyby ktoś miał 0 do 7, to rzeczywiście to byłoby bardzo niepokojące. No jestem przekonany, że takich osób nie ma. 8-14 też wydaje mi się, że tu trzeba zacząć wtedy pracować swoją pamięcią, ale już pozostałe wyniki, czyli 15, 23, czy 24, 30, czyli 30, 34, czyli 8 w pierwszym, 16 w drugim i 8 w ostatnim, to są już wyniki bardzo dobre. Jeżeli byście ten test zrobili dzisiaj sobie i zaczęli brać suplementację, powtórzyli go za parę miesięcy, byłoby interesujące nawet dla was zobaczyć efekt. Można się go spodziewać. Oczywiście nie można byłoby powtarzać nieskończoność, tak? Z biegiem czasu, nawet mając tą samą formułę, trzeba było zmienić daty tych urodzin, imiona inne, być może zastąpić niektóre zdjęcia innymi nazwiskami, a kształty ptaków kształtami na przykład roślin i w ten sposób jakby sprawdzać, żeby nie doszło do takiego efektu uczenia się. Natomiast myślę, że przy kolejnym teście za 4 do 6 miesięcy takiego efektu jeszcze bym się nie spodziewał. W związku z tym bardzo ciekawy jestem, jakie macie wyniki. Sami możecie sobie na to odpowiedzieć.